Owiń folią aluminiową klamkę, teraz wszyscy to robią. Funkcja tego triku Cię zaskoczy. Wystarczy, że weźmiesz zwykłą folię aluminiową. Oderwij od niej jeden dość spory pasek. Następnie zwiń go w kulkę. Po czym weź standardowy worek strunowy. Wrzuć do niego wcześniej zrobioną kulę z folii aluminiowej. Napełnij worek wodą, wypełniając go ponad połowę. Teraz zamknij worek z kulką, pozbywając się powietrza z jego środka. W takim worku trzeba zrobić dziurę. Najlepiej sprawdzi się do tego długa wykałaczka. Zrób nią dziurę, następnie weź sznurek, przełóż go przez dziurę i zawiąż. Końce sznurka zwiąż ze sobą. Taki worek jest gotowy. Uwierz mi, działa cuda. Połóż go na klamce przy swoim drzwiach wejściowych. Żadne obce zwierzę nie zbliży się do twojego domu. Odbijające się światło od wody i folii w dzień, jak i w nocy odstrasza zwierzęta. Obce psy czy koty już do ciebie nie przyjdą. Taki sposób sprawdzi się także, kiedy mieszkasz na wsi lub przy lesie, gdzie sarny lub dziki mogą zrobić ci niespodziewaną wizytę. Ten worek z wodą i kulką wystarczy, aby je odstraszyć.